Rafale, jak Ci się podoba rewolucja AleBrowaru?
O, no bardzo mi się podoba, podoba mi się rewelacyjnie, znaczy ona się wpisuje w te wszystkie kanony, które jakby można było, prawdopodobnie, ja jestem trochę za młody, ale obserwować w Stanach Zjednoczonych tych 30 lat temu. Do dzisiaj zresztą tam ta rewolucja wygląda dosyć barwnie, ten rynek piw wygląda bardzo barwnie, no i wy się wpisujecie w to jak najbardziej poprawnie. Tylko trzeba byłoby zmienić postrzeganie na rynku. No, ja już nie mówię, żeby zmieniać konsumentów, bo od tego są duże browary, żeby edukować, zmieniać i wpływać na konsumentów. Wy musicie robić dobrą robotę, tak jak robicie to dzisiaj i myślę, że z czasem rynek was doceni i no już was docenia, także jakby to jest chyba pozytywne.
Rafale, chciałem Cię jeszcze zapytać o Twoje ulubione piwo AleBrowaru.
Niewątpliwie jest to Rowing Jack. Ja i na swojej stronie i wszędzie mówię, że jest to piwo bardzo, bardzo poprawnie zrobione. Ono jest bardzo stylowe. Jest to amerykańska wersja India Pale Ale, w związku z czym jest to piwo goryczkowe i bardzo, bardzo aromatyczne. Ja to piwo poznałem kilka lat temu w Stanach Zjednoczonych, zakochałem się i absolutnie, absolutnie twierdzę, że jest to jedno z lepszych piw, jakie piłem.
Sebastian, opowiedz mi, jak powstają etykiety AleBrowaru.
Zespołowo po pierwsze. To jest tak, że często spotykamy się, analizujemy historię danego piwa, patrzymy, jak ono jest, co ma charakterystycznego w sobie. Na przykład, jak wspomniałem wcześniej, rowing Jack ma swoją bardzo mocną historię, że piwo po prostu ze Stanów szło do Indii i często się zważyło. Po prostu to wtedy, patrząc na tę całą historię, która po prostu jest powstania tego piwa, stwierdziliśmy, że jeśli on był na statku i przez to, że po prostu ważyło im się piwo, to stwierdziliśmy, że możemy kapitana, tak, pirata, który po prostu jest dumą całego piwa i po prostu szukaliśmy jakiejś fajnej właśnie takiej zabawy, żeby był taki właśnie, miał coś śmiesznego w sobie. Integrujemy się z tą postacią, która po prostu mogłaby być piwem, tak, ten styl. I wtedy po prostu otwieramy się, tak? I po prostu potem trzeba na rano przychodzimy na drugi dzień i patrzymy, co się powstało na tablicy i stwierdzimy, co jest fajne, a co nie. Co można pokazywać na rynku polskim, a co nie można.
Jakie jest Twoje ulubione piwo AleBrowaru?
Rowing Jack, zdecydowanie, naprawdę wyśmienite, wyśmienite. Potem jest Black Hawk.
Na przykład Rowing Jacka, który jest typowym przedstawicielem amerykańskiego stylu. Jest to IPA w wersji amerykańskiej, czyli India Pale Ale. Amerykańska wersja od angielskiej różni się tym, że jest jeszcze bardziej goryczkowa i bardziej aromatyczna. Tam mamy mnóstwo, mnóstwo aromatów, które pochodzą właśnie od chmielu. Mamy na kranie również Amber Boya, jest to piwo mocno słodowe, bardziej pełne, z nutą oczywiście karmelową i tutaj piwowar też nie szczędził nam chmielu, też nie żałował, przepraszam, nam chmielu. Mamy piwo troszkę mniej goryczkowe, ale również aromatyczne.
Też bardzo podziękować AleBrowarowi, że dał nam możliwość zrobienia coś fajnego, tak? Bo dla nas jest to przyjemność od codzienności, tak? Bo jak ktoś pracuje w agencji reklamowej wie, że często jest tak, że są zupełnie inni klienci, marudzą, jest wiele poprawek, jest wiele godzin, siedzimy, bo po prostu to się nie podoba. Tu nasz klient jest bardzo fajny, z tego powodu, że wszystkie pomysły, które robimy, od razu łapie, od razu mu się podoba. Po prostu mamy więcej czasu na to, żeby dopracować rysunek, dopracować sam projekt.
Chciałem Wam opowiedzieć, o czym wierzymy w AleBrowarze. Wierzymy przede wszystkim w piwo, a drugą rzeczą, którą wierzymy, to wierzymy w to, że nie ma rzeczy niemożliwych. Chciałem Wam pokazać, jak wygląda nasza koszulka Naked Mummy. Specjalna wersja na Halloween, żebyście mogli przestraszyć swoich znajomych.